Pod B S wchodzić, a jednak zmiana, próba zajęcia środka, dwóch zawodników od top mida, dwójka także od Undera. Jentker tutaj już dobrze trzyma pozycję od shorta, jest snatchie cały czas w oknie, snatchie namierzył teraz głowę J D C'ego, jeszcze snatchie próbuje, snatchie kłopoty, ale on po raz kolejny, no i snatchie, on się chyba tutaj chce rozpędzać jeszcze bardziej, Jentker pomaga, Szejn zostaje sam, ale spore kłopoty u niego, jeden do zera dla Wisły.
Siemanko, chciałbym was zaprosić na stronkę hellcase kropka com, gdzie aktualnie trwa mój giveaway. Aby do niego dołączyć, musicie użyć kodu matheo, dzięki któremu dostaniecie piętnaście procent więcej do depozytu oraz wejść w film podany na stronie giveawaya. Zapraszam was również do otwierania skrzyneczek, skorzystania z upgradera i innych trybów dostępnych na stronie. Link znajdziecie w opisie.
Już agresywnie w konekcie i tego się akurat snatchie nie spodziewał, że już tak blisko będzie rywal. Traci Wisła pierwszego zawodnika, no w dość taki niemiły sposób, bo tak naprawdę tutaj nie odbyła się żadna walka. M H L się dobrze wcelowany, ale M H L się teraz myli, szpero wyleciał na wrotkach po prostu, potem M H L, a szpero podniósł tą snajperkę, szpero po raz kolejny, ależ się teraz rozkręcił Grzegorz, no tak jak wcześniej M H L pokazał nam tę eliminację. Jentker jednak agresywniej teraz na rampie i chyba niepotrzebnie, bo siuhy był tutaj przygotowany. Jeszcze jednak wie, gdzie ma się wcelować. Oj, było blisko, aby Siuchego zgarnąć. Sobol będzie chciał pikować, ma rywala na schodach, ale siuhy pada na ziemię i Sobol w klaczu jeden na jeden. J D C czy Sobol ugra tą rundę? Jednak Sobol, a więc piąty punkt dla Wisły. Jakieś granaty teraz Sobol wychyla. Jedna eliminacja dla niego. Sobol jeszcze próbuje, ale tam poobijał tylko Siuchego. Bardzo szybka odpowiedź od in-game lidera MOUZ N X T, teraz Goofy jednak jeszcze dobrze ustawiony na ławeczce, Goofy próbuje, no tylko jedna eliminacja dla niego, był już snatchie do pomocy, trzech na trzech, B S jednak zajęty przez MOUZ i to nie będzie łatwe odbijanie.
No, szczególnie, że M H L ze snajperką zerka na plecy, dostrzega teraz Szpera, niewiele brakowało, aby zawodnik Wisły Kraków zdobył eliminację. Czasu coraz mniej, ale jak najbardziej to jeszcze może się udać, szczególnie, że Siuhy i Szejn mocno pobijali, czterdzieści i dwadzieścia dziewięć punktów zdrowia. Siuhy, czy on za parę chwil będzie autorem eliminacji na Szperze? Jeżeli tak, no to sam snatchie będzie miał naprawdę spore problemy, aby cokolwiek tutaj zmienić i wydaje się, że teraz Szejn musi zrobić coś niesamowitego, aby uratować tę rundę, nawet jeżeli czasu nie ma wiele, to i tak snatchie będzie tutaj sporym zagrożeniem, ale wszystko wydaje się być już jasne. Drugi punkt po stronie MOUZ N X T już teraz.
Jako pierwszy zaskakuje, jeszcze nikogo nie namierzył, on też pojawia się rotacja ze strony Wisły, Sobol, jest jedna eliminacja, J D C jednak szybka odpowiedź, Szpero jeszcze przez chwilę pozostał pod bombsite'em A, no ale w międzyczasie M H L dokłada fraga od siebie, robi nam się czterech na trzech, Szpero jednak radzi sobie ze Siuchem w konekcie, który miał chyba domykać całą tą akcję od pleców i tam powstrzymać osoby rotujące. M H L jednak z drugim trafieniem w tej rundzie, no i snatchie wraz ze Szperem już nie tak chętnie chcą podchodzić do tego odbijania. Szpero dość daleko, on jeszcze w okolicach T V, a tego czasu będzie coraz mniej na reakcję.
I nie wiem, czy tutaj jeszcze będzie się spieszył Szpero, ale Snatchie to tak czekał, czekał, aż ktoś w końcu wyjdzie, a M H L stał wcelowany.
Tak jakby bez granatów dymnych próbowali <laughs> wejść Jentker, Snatchie, ależ to znakomicie wyszło, idealnie. No tego startu MOUZ po prostu nie mogło się spodziewać.
To, to musiało zaboleć. Czekali zawodnicy w tym smoku, a tam poleciały idealne skany. Szpero jeszcze dobrze trzyma pozycję. Szpero rozpędzony na Ninja M H L jeszcze z szybką odpowiedzią, bo e, nieważne, kto akurat to spotkanie wygra, myślę, że i tak to będzie bardzo ciekawy pojedynek, no bo brazylijska Furia na pewno łatwym wyzwaniem nie będzie, no ale my się już skupmy na rundzie, bo tutaj Szejn z eliminacją Snatchie także, jeszcze wcześniej, a dwukrotnie trafiał Snatchie, dziś nie namierzyłem tego fraga od niego, no i Snatchie chce iść po więcej, <laughs> Szejn jeszcze tak chował tą swoją głowę, ale Snatchie przeskoczył sobie i od razu z prefire'em na tą pozycję. No Goofy może się za chwilę zdziwić, że tutaj siuhy e, przygotowany, ale siuhy zdobędzie tylko jedną eliminację w tym momencie. Robi nam się dwóch na trzech. No MOUZ na pewno niełatwo będzie wejść pod B S.
No i Wisła Kraków zakończyłaby pierwszą część z rezultatem dziewięć do sześciu, co byłoby wynikiem niemalże idealnym, ale siuhy, proszę!
B S, no Sobol tutaj jeszcze nie wychylił, no sprawdzał sobie teraz pozycję na rampie, ale J D C w tym momencie sprawdzał, no i idealnie trafił z timingiem, bo nagle się zrobi szesnaście dziesięć. Jak na razie M H L kłopoty na środku, Xertion jeszcze stara się pomagać, Goofy dokłada pierwszą eliminację, siuhy jeszcze czeka na szorcie, J D C teraz łapie Jętkera, siuhy dokłada nawet dwa trafienia od siebie i Goofy wraz ze Szperem muszą to jakoś zrobić, ale J D C rotuje delikatnie, J D C za chwilę będzie od konekta, Snatchie prosto w głowę M H L-a, ale teraz Szejn na wymianę, Szpero jednak z szybką odpowiedzią. No a J D C oraz siuhy są bardzo mocno obici, a Goofy no ma fenomenalną pozycję, nie spodziewali się go od dżungli, J D C plecami w takim wypadku, no siuhy chyba już sam do końca nie wierzy, że jeszcze uda się ugrać tą rundę, no widzi rywali, którzy uciekają w stronę rampy, jeszcze złapie za bombę, Szpero. Aha!
No jestem ciekaw, co już za parę chwil wydarzy się. Jentker, siuhy, jeszcze raz siuhy, no i Szejn, proszę! To może być kolejna znakomita odpowiedź w wykonaniu MOUZ i tak się dzieje i rezultat remisowy powinien pojawić się na naszych ekranach. osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent spotkań zwyciężali właśnie po stronie terrorystów. Szejn jako pierwszy, otwarcie, nie ma Jentkera. Już za parę chwil będzie wychylał Snatchie, zaraz przekonamy się, co zrobi tutaj M H L. No ale siuhy, to kolejna eliminacja dla MOUZ i robi się naprawdę niebezpiecznie, chociaż Goofy teraz znajduje frag odpowiedzi. Goofy po raz kolejny, brakowało go, jeżeli chodzi o pierwszą połówkę, ale teraz może uratować drużynę w tej dwudziestej trzeciej rundzie i to jest nadzieja, aby paczka została podłożona. Tak też się dzieje, no ale nie jest łatwo zwyciężyć, kiedy przeciwnik ma przewagę jednego gracza.
Xertion dorzuca jeszcze eliminację od siebie i Goofy jeden na dwóch. Oj, zdąży się tutaj skryć na Tetrisie, no wie, że rywal jest przy schodach, Xertion. No już chyba namierzył go Goofy, no ale słyszy go także Szejn, no ale też Goofy wie, gdzie on się znajduje i teraz kto lepiej w tej sytuacji, no leciały te skany od Shane'a i Goofy przytrzymał sobie tutaj jeszcze kilka naboi. M H L ze snajperką, ale on już działa pod bombsite'em B. Oj, tutaj Goofy plecami, no M H L, myślałem, że teraz będzie miał okazję, ale to Xertion, tyle, że Jędker oraz Szpero jeszcze wyłapują Shane'a i Siuchego. No i M H L, można powiedzieć, że nie do końca już pod tym B S-em się znajduje. Szpero tymczasem agresywnie w stronę okna, no M H L jeszcze z shorta będzie kontrolował, co się tam dzieje na B S-ie. Będzie tutaj wskakiwanie do okna. Szpero czekał, ale M H L! Co to była za reakcja? Xertion za chwilę od Connecta, M H L namierzony przez Jędkera. No i chyba ta walka miała być. No M H L mógł być tutaj bohaterem, ale możliwe, że to wycofanie się pod, pod drugi B S no nie pomogło w tym wszystkim, bo przez to M H L musiał teraz podchodzić, nie miał tej dogodnej pozycji. Xertion no też wie, że ma tutaj Kałasznikowa, ale brak defa, brak kamizelki na pewno nie ułatwi sprawy.
Szuka w tym granacie dymnym dziury, tak aby można było, no właśnie, tak jak robi to teraz, złapać szpera. Znakomicie otwiera, pięciu na czterech.
No, rozpoczyna się dla was wszystko dobrze, jeszcze teraz Sobol! No wydawało się, że tutaj zdąży zareagować, ale Xertion jednak mocniejszy, Szejn dorzuca fraga od siebie. Goofy jeszcze z odpowiedzią, ale też mocno obity, tylko dwadzieścia dwa punkty zdrowia u niego. Snatchie namierzył jednak Siuchego. Trzech na dwóch, ale J D C wylatuje na plecy. Goofy zostaje sam. No.
No, Goofy może próbować, ale nie powinien tutaj już nic więcej zrobić. czternaście do szesnastu.
Namierzył rywala, dał informację kolegom i na tym poprzestaje. No Szejn ciężko będzie się tutaj utrzymać, chociaż jedna eliminacja się pojawia. J D C jeszcze na blisko. Goofy! No, tym razem to jednak on mocniejszy w tym pojedynku. Xertion od Heavena. Pozycja Shane'a jest znana. On za chwilę będzie chciał od drzwi wychodzić. Teraz Xertion okazja prosto w głowę Snatchiego. E, też zobaczmy, gdzie jest Goofy, który gdzieś tam obiega sobie tą mapę w stronę Heavena. Jędker jeszcze od drzwi, ale paczka teraz defowana, no trzeba tutaj wybiegać. No Xertion dobrze ubezpiecza, odpuścił jednak e, to defowanie Szejn. Nie zmienia to jednak faktu, że Goofy zostaje sam. Goofy jeszcze próbuje dojeżdżać! No Szejn dołoży eliminację, ale nie ma defa i tego czasu Jakiś, jakiś sposób aktualnie na swoich rywali. Wyjazd od razu od Wenta, wyjście od drzwi, siuhy. Już eliminuje Goofiego, jeszcze Sobol, dobra pozycja, Sobol jednak kłopoty i Jędker musi ratować sytuację. Są dwa trafienia od niego, M H L jednak tutaj będzie chciał podjeżdżać na blisko, Jędker jednak nie obity, więc to też może być spory kłopot, ale M H L na fleszu.
Trafia. Leci już Najdzik, on tam delikatnie obija Sobola, Szejn już z podejściem, no ale Goofy daje o sobie znać i pokazuje, że chce tutaj walczyć. Goofy jest eliminacja od niego, Siuhy jednak szybka odpowiedź na Sobolu. Siuhy jeszcze próbuje, Jędker także złapany i Goofy no nie dał rady się lepiej ustawić.
Szuka innego rozwiązania. A teraz Snatchie złożył, <laughs> ojejku, Xertion, ależ rozpoczął, niesamowite. Nawet Snatchie nie dostrzegł rywala, teraz J D C, no i mamy pięć na trzech. Z niczego zrobiło się coś. Szuka jeszcze kolejnych możliwości <laughs> formacja defensywna, no i wydaje się, że ta runda mimo wszystko może zostać zwyciężona. Sobol zaledwie dwanaście punktów zdrowia. Żaden z bombsite'ów nie zajęty. Teraz Sobol wyeliminowany przez M H L-a. Sukces i wydaje się, że ten już za parę chwil nadejdzie. Dorzucony jeszcze granat ułamkowy na pozycję Xertiona, cztery punkty zdrowia, ale on się nie przejmuje. Jędker przed nim, no ale Jędker sam na piętnaście sekund przed końcem nic w tej rundzie więcej po prostu nie będzie w stanie zrobić, a więc mamy trzy do trzech. Idealna okazja Wisły Kraków nie zostaje wykorzystana.
A siuhy wie, że tutaj trzeba uważać na kurnik. Teraz spogląda na B S. Tutaj jednak czysto. No Szpero czeka teraz na Kevenie. M H L! Radzi sobie z nim Sobol jednak od razu na plecy, ale Siuhy broi na raz i Sobol musi wybiegać. Siuhy jednak odpuścił od razu brojenie tej paczki, kiedy rywal był blisko. Domyślał chyba Siuhy, że na raz uda mu się to, to zrobić. J D C nie był w stanie jakoś sobie poradzić. Szejn radzi sobie z Jędkerem i Xertion tylko na to czekał Xertion! Po raz kolejny, co się tutaj wydarzyło? No czekał tylko na to Xertion, aby wyjechać od tych drzwi, pod, podkładał paczkę Snatchie, potem jeszcze wyłapał rywala na rampie, Szejn także dorzucił eliminację i Sobol zostaje sam, jeden na dwóch nagle, e, jeszcze tutaj pojedynek, no ale go wygrywa Xertion.
Nadzieję, że to jedenaste starcie może przynajmniej rozpocząć się lepiej. Niesprawdzona pozycja przez Szpera, Siuhy powinien to wykorzystać, chociaż czeka jeszcze na bardziej dogodny moment. Liczy na dwie eliminacje Siuhy, no nie, proszę bardzo, coś niesamowitego. W tym starciu ma olbrzymie problemy.
Sobol, Jędker jednak z odpowiedziami, no i nagle robi nam się trzech na dwóch. Wisła chyba trzeba tutaj popracować nad tym, aby tym razem tej przewagi nie stracić i wykorzystać okazję, którą sobie dali. No Snatchie jeszcze wyłapuje Shane'a i Siuhy pozostaje sam. Jeden na trzech. Musiałby tutaj e, prowadzący MOUZ zdobyć teraz Ace'a, no ale Jędker oraz Sobol dobrze ustawieni, na blisko będzie Sobol, ale Siuhy po raz kolejny, no co on wyczynia? Snatchie ustawiony na rampie, jeszcze dorzucony smoke. E, Siuhy tutaj na chwilę się wstrzymał, no ale Snatchie e, trochę oddalony od niego. Miał nadzieję Siuhy, że podejdzie od Office'a, ale Siuhy, no czyżby Snatchie namierzonym, ależ było blisko, aby ugrał tego klacza Siuhy.
Wtedy Wielkie komplikacje, bo jak widzieliśmy na Mirażu, ta defensywa nie zawsze była szczelna. No ale teraz Goofy świetnie, prosto w głowę, M H L z odpowiedzią. Kolejne eliminacje już za parę chwil na naszych ekranach. M H L i Szejn, no i proszę bardzo, Wisła Kraków pozostaje w olbrzymich tarapatach, bo MOUZ nie pozwala na remis.
I tam nie walczyć o, o zwycięstwo. Jętker teraz okazja, Xertion już wyłapany na samym początku. Więc wszystko odpowiada się, y, rozpoczyna się odpowiednio y, dla Białej Gwiazdy. Sobol, no jeszcze tutaj okazja za chwilę na rampie. Oj, myślałem, że gdzieś ten jeden strzał wpadnie w głowę Szpero, jednak tutaj dobrze ustawione dwie eliminacje jeszcze dla niego. J D C mocno poobijany, chociaż on zdobywał jeszcze dwie eliminacje, ale M H L zostaje sam nie na długo, bo Sobol prosto w jego głowę. Też porozstawiani gracze MOUZ dookoła tego bombsite'u górnego. Nawet mogłoby się pojawić przejście na, na Heavena, też bym się tego nie, nie zdziwił się tym. No ale teraz Szpero fenomenalnie wychylił, Szpero! Co się teraz stało? Szejn zostaje sam. On no jeszcze pod B S-em walczy, ale Goofy dorzuci ostatnią eliminację, jednak
Znakomicie kończył poprzednią rundę i w tej też chce zabłysnąć Goofy. No ale jednak, jeżeli takich sytuacji jak ta się nie wykorzystuje, to będą problemy z zamknięciem całego spotkania, chociaż Snatchie jeszcze wierzy. Jeden na dwóch, wyciąga snajperkę, trafia, a przed nim tylko i wyłącznie Szejn mający pięć punktów zdrowia, piętnaście sekund do końca, ale Szejn błyskawicznie schodzi na bombsite dolny, gdzie już za parę chwil zostanie podłożona bomba. No i to jest arcyciekawy pojedynek.
podłożoną teraz paczka, Snatchie już namierzył rywala, no Szejn będzie miał tutaj ogromne kłopoty, bo Snatchie wystarczy, że trafi go raz nawet z tego uspa właśnie. I teraz Snatchie no jeszcze nie trafia, ale już po chwili poprawia się Snatchie.
Wiele zależy od samego początku zmagań, ale Sobol pięknie, znakomicie dwukrotnie. Szejn jeszcze dokłada eliminację, ale to i tak wiele nie powinno zmienić. Goofy już na plecach i Szejn jako ostatni żywy zawodnik formacji MOUZ N X T, a więc mamy rezultat jeden do jednego, tak się wydaje. Szejn pięćdziesiąt pięć H P, przed nim Szpero, ale ten wyeliminowany, ładnie, prosto w głowę. No to Szejn nie będzie miał nic a nic do powiedzenia i Snatchie wydaje się zakończy to starcie, tak też się dzieje.
Dokłada kolejne informacje, stara się na spokojnie to rozegrać, dać rywalom podejście pod niego. Nie ma przecież sensu do końca tak cały czas wychylać. To MOUZ ma przecież teraz przewagę, tylko że Sobol nie, nie zdoła dostać jeszcze tej pomocy. No teraz jednak obija rywali, ale Sobol! Oj, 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 Sobol po raz kolejny i Szejn pozostaje sam. Od Cave'a, no i Szejn zaraz będzie chciał wychylać, no kłopoty spore u niego i Sobol do pomocy, cztery K zdobyte. Czeka tylko na to Xertion, aż ktoś się tutaj pojawi i będzie chciał dojechać Siuchego.
Szpero tymczasem zajmuje sobie bombsite. Oj, odwrócił się teraz do pozycji M H L-a, obity! Szpero po głowie, ale zostaje przy życiu. Od razu chce dorzucić tutaj smoka, ale J D C zdążył wychylić. Jednakże Jędker, Sobol, oni w tym samym momencie. J D C jednak tutaj bardzo blisko, no zafleszowany, ale czemu nie spogląda tam Jędker? I Sobol pozostaje w sytuacji jeden na jeden. Paczki nie ma za bardzo jak teraz podkładać, ale idzie na pojedynek strzelecki. Jędker, no tutaj jest podejście, ale nie sprawdzano na razie ta pozycja. No teraz Goofy namierzył rywala. Szejn jednak od razu do pomocy i on dorzuca dwie eliminacje. No chyba Jędker miał tutaj zadanie jednak od razu też odpowiedzieć. Tego się nie udało mu zrobić, ale Sobol ma fantastyczną pozycję, ale nie tym razem Sobol.
Na to, aby poszukać punktów, bo te ataki środkiem czy pod bombsite A wcale nie tak często przez nas obserwowane. M H L jako pierwszy, a więc przewaga dla MOUZ N X T, ale czekamy na kolejne fragi. M H L, on się nie zamierza zatrzymywać. Jędker z odpowiedzią, siuhy nie odpodal, ale jednak szybko namierzony zawodnik formacji MOUZ N X T, no i tylko i wyłącznie Goofy pozostaje w walce. To nie jest najlepsza mapa w jego wykonaniu. Trzy eliminacje i na tych trzech
No, wyjście od rampy, dorzucenie granatów, aby tam nie pojawił się ani M H L, ani siuhy. No i dość kiepsko się to kończy, chociaż teraz zobaczmy, bo M H L, siuhy jeszcze z eliminacjami. Jedna osoba będzie od rampy, no ale teraz siuhy ma taką pozycję, że to wejście na plecy Szpera nic właściwie nie da. Siuhy teraz jednak namierzony, no i zdana pozycja snajpera. MOUZ N X T, paczka jednak pod nogami, M H L, jest jedna eliminacja. Wie, gdzie jest Szpero, M H L to ugrywa! To jest, to jest coś bardzo dobrego dla nich. No i szybkie wyjście teraz pod bombsite A. Sobol, jedna eliminacja. Jeszcze tutaj zdążył się schować Sobol, snatchie ubezpiecza. Oj, ciężko będzie MOUZ wygrać tą pistoletówkę. Goofy dorzuca fraga od siebie. Szejn jeszcze z jedną eliminacją, ale...
Bala, bo takiej się spodziewali, wzięli dodatkowy czas. <laughs> Ojejku, Goofy! W końcu, w końcu zrobił coś, czego potrzebował, jak i cała drużyna Wisły Kraków potrzebowała, ale no niestety szybko dokłada eliminację jeszcze Xertion. No ale jest też Sobol na posterunku i on z tej pozycji powinien zrobić mnóstwo i tak się dzieje.
O.
Perfekcyjne zagranie.
Na podejście poleciał teraz Flash. No dobry flash i siuhy z łatwością wyjmuje teraz Goofiego. Jędker jeszcze musi uważać. Jedna eliminacja, ale siuhy po raz kolejny. No on także pokazuje swoje umiejętności. M H L dorzuca trafienie na szperze i robi się dwóch na dwóch. Snatchie oraz Sobol. No snatchie też jedna z lepiej fragujących osób w zespole Wisły. No Sobol wiemy co potrafi, no ale widzimy także jaka jest moc w M H L oraz Siuchym. No tego czasu będzie coraz mniej. Czeka Sobol, aż ten smoke zaniknie, ale chyba to będzie wycofanie. Tak, na to wygląda. Sobol już wycofuje, snatchie także, ale ważne, żeby właśnie się tutaj Goofy pojawiał. No ale to Sobol podchodził jako pierwszy i siuhy, no on pokazuje się cały czas fantastycznie. Dwie eliminacje zdobyte. Snatchie jeszcze kłopoty dostaje teraz po głowie. No ja nie mam zielonego pojęcia, co wyrabia siuhy. On w tej końcówce rozbudził się i to potężnie.
Zrobił już wiele w tym spotkaniu i nie musi robić więcej, ale na pewno chce. Szpero! To jest niesamowite. On potrafi zakacza, on potrafi z każdej broni. On czasem pewnie nawet potrafi zabić, rzucając po prostu wabik prosto w rywala. Ależ e, podziw we mnie budzi ten zawodnik. Snatchie prosto w głowę J D C. To jest koniec, to jest koniec. Wisła Kraków szesnaście do dziesięciu pokazuje, ma, ma, pokonuje MOUZ N X T i tym samym trafia do fazy playoff, gdzie zmierzy się w ćwierćfinale z Furią.